Bardzo często wtedy, kiedy są prowadzone rekolekcje na temat modlitwy Jezusowej, wielu spośród Was pyta, no to w taki sposób, co zrobić z innymi praktykami pobożnymi, czy religijnymi, czy jak tam je nazwać, którymi się do tej pory zajmowaliście. Czy ta modlitwa Jezusowa to znosi, czy to się praktykuje razem, a w jakiej proporcji, a czy to się robi tak, a czy inaczej. I myślę, że ten temat jest bardzo ważny, ten temat trzeba podjąć, ale tak jak to w Kościele zawsze staramy się robić, czy też powinniśmy starać się zawsze robić, żeby podejmować to w duchu tradycji, czyli tego, co przekazali nam nasi ojcowie, tego, co przekazuje tradycja Kościoła, jego wielowiekowe nauczanie. Kiedy czytamy teksty dotyczące modlitwy Jezusowej, czy tego, w jaki sposób modlili się ojcowie na pustyni egipskiej, w Palestynie, na Synaju, czy na górze Atos, czyli w tych środowiskach, które są ojczyzną modlitwy Jezusowej, to bardzo łatwo można odkryć jakby taką trójwarstwowość, czy takie trzy strumienie, z których wpływa zjednoczenie z Panem Bogiem, jeśli chodzi o te tak zwane praktyki wewnętrzne. Z pierwszym jakby aspektem, który ojcowie podejmują, to jest coś, co rozumiemy jako taką szeroko pojętą ascezę, czyli walkę, którą człowiek podejmuje po to, aby pozbyć się wad, a żeby nabyć cnoty. Coś, co późniejsza tradycja Zachodu nazwie drogą oczyszczającą, czyli to, że człowiek w sumieniu swoim bada swoje życie, konfrontuje się z ojcem duchownym, ze swoim spowiednikiem, mistrzem życia wewnętrznego, widzi, jak wygląda jego życie, stara się nazwać po imieniu to, co dobre i to, co złe i ma jakiś strategiczny plan, który ma mu pomóc w tym, żeby do tego oczyszczenia mogło dojść. Czyli podejmuje walkę, staje do walki, tak jak żołnierz staje do walki z przeciwnikiem. Równolegle obok tego wysiłku ascetycznego taki mnich podejmował coś, co mianem określa się bardzo szerokim psalmodii. Czyli to są te wszystkie praktyki życia zewnętrznego, wewnętrznego, które się koncentrują wokół liturgii, wokół lectio divina, czyli jakby tych wszystkich takich, można powiedzieć, modlitw ustnych, jak to my dzisiaj potocznie nazywamy. Ich fundamentem, tak jak w tamtym wypadku, jak w wypadku tego pierwszego jest rozeznanie i walka, tak tutaj w tym wypadku fundamentem jest Pismo Święte. To wszystko, co robimy z Pismem Świętym, no i jakby w kontekście liturgicznym też oczywiście w połączeniu z ofiarą eucharystyczną. I niejako, tak można powiedzieć, syntezą tych dwóch elementów jest coś, co nazywamy Właśnie modlitwą par excellence, tak to nazwał Ewagriusz, coś, co z czasem wyewoluowało w modlitwę monologiczną, czyli w modlitwę Jezusową. I jakby warto zobaczyć, popatrzeć na to, że te trzy elementy nie są ze sobą sprzeczne, tylko one nawzajem się nakręcają, nawzajem się wspierają i w pewnym sensie tak można powiedzieć, że trwają przez całe nasze życie, aż do samej śmierci. Będziemy walczyć z naszymi wadami, zdobywać cnoty, będziemy robić rachunek sumienia, będziemy się spowiadać, będziemy podejmować dobre czyny, żeby tego dobra wokół nas było jak najwięcej. Przez całe życie będziemy wracać do tekstów Ewangelii, będziemy starali się je zrozumieć, będziemy chodzić na mszę świętą, będziemy przystępować do świętej komunii. I to wszystko będzie nas zagrzewać do tego, żeby stawać w milczeniu przed Panem Bogiem i wytrwale powtarzać imię Jezus. Natomiast gdyby ktoś chciał się ograniczyć tylko do jednego z tych elementów, tylko do powtarzania wezwania modlitwy Jezusowej albo tylko do spowiadania się, to jakby nie jest to ten rozwój życia wewnętrznego w tradycji ojców.